W dzisiejszym odcinku, kochani, ogólnie zapomnieliśmy nagrywać początku vloga, a to jest początek vloga. Jesteśmy u Alicji, idziemy się huśtać na huśtawce po 12 w nocy, co za krajkolki. Huśtawka jest mokra.
Robimy gwiazdę, trzymaj.
Ze zgubieniem, bez zgubienia kapci i ze zgubieniem kapci. Wow. What the secret? Ja pierniczek. Zimna woda.
Drugie kapieć.
A to go nie ma? Alicja, bo ja nie wiem, odrzut.
Cały mokry. Hej, kochani.
Dzień dobry. Jedziemy właśnie wicherkiem do manufaktury.
Do Zduńskiej Woli.
<laughs>
Trzymaj to.
Ej, tutaj czekajcie, czekajcie tu na moment.
Zrobimy tak. No kurczaki.
Tutaj jest moment.
Ja?
Nie ty. Czekaj, bo tu będzie teraz taka restauracja. Moment.
To tak palcami ruszę.
Żabka. No dobra, nara żabka, ja chcę moją restaurację. O tutaj, tam polecam na samym końcu, po lewej stronie jest, zapomniałam, jak to się nazywa.
Anastazja, człowiek, który pracował tutaj tyle lat.
Tak, właśnie
O, fashion to pewnie coś fajnego. A ci zdrętwiała noga.
No, mogę Hej, kochani. Macia vloga. Trzymaj, musimy wziąć statyw.
Ja mam się nagrywać?
Ej, obejrzymy na to, no?
Takie screeny później będą.
Kochani, Maja jest debilem i Nie, bo Maja odblokowuje telefon, żeby wejść w aparat.
Alicja jest debilem, bo mi... Nie. Dobra, ale...
Będziesz chyba milion stron, żeby wejść w aparat. I ja mam w tym momencie wyrzuty sumienia, bo za dużo wydam pieniędzy.
Alicja znowu bananowe dziecko wydała wszystkie swoje pieniądze, które dostała od rodziców.
Nie wszystkie, zostały.
Większość.
Ale
Jak zawsze siedzi teraz załamana.
Ej, a zrób zdjęcie, proszę, tamtych.
Takie spodnie brzydkie, jak nie wiem, nie kupiłam tego w życiu. Dalej.
Takie spodnie z Pull&Beara.
Ja też.
Ja też. Zwykłe spodnie.
Tak, jeszcze kupiłam w Sephorze i w Pandorze jeszcze.
Skinny jeansy. Skinny jeansy kupiłam.
Jeszcze w Sephorze i Pandorze kupiłam, to jest
Ona skinny jeansy kupiła.
Ja pierdzielę sobie.
Skinny jeans.
Dobra, ten statyw.
Dobra, ale to jest spoko.
Właśnie one takie rzeczy teraz odwalają.
Już powoli zaczynam łapać. Co to jest w ogóle za gra?
Jaka gra?
Powoli zaczynam ogarniać. Za sekundę.
Ale ten hamulec.
Dzień dobry, kochani. 5 nie było mnie na... Idziemy bez dnia. Zmierzamy w kierunku toalety.
O. Okej, haul zakupowy. Więc tak, Maja.
Ja!
<laughs> Ja cię kręcę.
Takie okulary swag.
Takie są okulary, dobra, trzymaj to.
Czemu ja?
No bo ja muszę tu pokazywać. Dobrze, nie.
Nie Dracula.
Dasz z rary. Nie. Ja cię.
Piraci dronowi.
Taka zawieszka, no pokaż. Taka zawieszka.
No, chodź dalej.
Taka zawieszka i taki SPF.
Utrąbną! Nagrywamy gnoja. Mordo. Chodź mi.
Ona się już wywaliła właśnie w taki sposób. No spróbuj.
Puszczę to i upadnie ta hulajnoga. A ja nie upadnę.
<laughs> No to rób właśnie. No powiem wam, nieźle idzie.
No.
No to wymyślaj jakieś triki sama z głowy.
Sama sobie samodzielnie?
Mhm.
Nie umiem samodzielnie.
No dawaj.
Mogę pokazać drift. Takie kółko będę robić.
Klaudia, wiesz co mogłaś powiedzieć do kogoś dzisiaj w galerii? Mogłaś podejść do jakiejś pary w związku i powiedzieć, że ten chłopak zdradza cię z tą dziewczyną.
Jakby to mnie ten chłopak gonił.
Pewnie by tak było. Mogę teraz ja to spróbować? Daj tutorial.
Ja nie wiem, ja przedtem na pewno, przed tym obraceniem to jakiś był ruch, ale ja nie pamiętam, ja pamiętam tylko obracanie.
Ja nie mogę. Co to?
Bye bye.